Agata zwykła pojawiać się w gabinecie Adama przed południem. Zawsze przygotowana, z idealnie opracowanymi zestawieniami i rozkładem spotkań na resztę dnia. Była bardzo skupiona i doskonale zorganizowana. Adam ze wszechmiar starał się ukryć radość, jaką czuł za każdym razem, gdy pojawiała się w jego gabinecie. Jej obecność wprowadzała w życie Adama tę samą świeżość i autentyczność, której już dawno nie czuł w związku z Karoliną. Agata wywarła na nim wrażenie kobiety pełnej pasji i zaangażowania w swoją pracę, co było dla Adama odświeżającym doświadczeniem. A dodatkowo fascynowało go to, że Agata jest jak księga tajemnic, które dane mu było odkrywać. Za każdym razem, gdy widział ją przechodzącą korytarzem obok jego gabinetu, nie mógł oderwać od niej wzroku. Wciąż jednak skrywał głęboko budzące się i wciąż rosnące, zapomniane dawno uczucia. Czasem spotykali się w biurowym bufecie. I pomyśleć, że Adam był przeciwny, aby stworzyć firmowy bufet, w którym pracownicy mogli zjeść lunch lub spędzić przerwę w pracy przy filiżance kawy. Teraz, za każdym razem, gdy mógł spotkać się tu z Agatą, był wdzięczny swemu przyjacielowi, że go do zgody na firmowy bufet przekonał. Zdarzało się, że Adam zagadnął Agatę podczas bufetowej przerwy. Rozmawiali wtedy długo, a tematy same się pojawiały. Z nią mógł porozmawiać nie tylko o zawodowych sprawach. Agata sporo wiedziała o samochodach czy znanych w kraju łowiskach. Adam czuł się przy niej tak, jak już dawno nie czuł się przy Karolinie. Jego żonę nie interesowały nowinki motoryzacyjne, nie lubiła takich tematów. Adam miał poczucie, że jego rozmowy z Karoliną to raczej układ mówca i słuchacz, gdzie tym słuchaczem miał być właśnie on. Jedyną pasją Karoliny były spotkania towarzyskie, plotki i sensacje oraz wydawanie pieniędzy. Agata natomiast nie dbała o blichtr, lubiła skromność. Nie dla niej czerwone dywany i błysk fleszy. Adam zdążył już zauważyć, jak wiele pasji ma Agata. Adam nie mógł przestać myśleć o Agacie. Siedział w swoim gabinecie, patrząc na nocne światła miasta sercem i duszą. Tęsknił za Agatą. Jego myśli zostały przerwane przez delikatne pukanie do drzwi. Agata stała w drzwiach z dokumentami do podpisu. Gdy ich oczy się spotkały, Adam poczuł, jak jego serce zaczęło bić szybciej. Podążać za swoim sercem, nawet jeśli droga ta jest niewiadomą, czy pozostać w swoim monotonnym związku przytwierdzonym do obowiązków i oczekiwań społeczeństwa. Czas pokaże. Zostań ze mną wkrótce. Kolejny rozdział. Do usłyszenia.